No witam, witam, siemanko ekipo, Kasper mi z tej strony dla typowego kibica. Słuchajcie, no wreszcie ten dzień nastał, wreszcie możemy powiedzieć, jest euro! A jak euro, no to oczywiście, słuchajcie, lecimy z tematami. Mam nadzieję, że ta ramówka będzie napakowana najświeższymi newsami ze świata futbolu, oczywiście z Mistrzostw Europy. Za chwilę analiza meczu Polska Holandia, przeanalizujemy sobie to spotkanie i wytypujemy, co warto postawić w tym spotkaniu. Słuchajcie, bo jestem bardzo ciekaw, co wymyślę, bo cały czas o tym myślę, o tym meczu z Holendrami, ale przedtem klasycznie łapka w górę i konkursik, słuchajcie, wytypuj dokładny wynik spotkania tego meczu. Polska Holandia i strzelca przynajmniej jednej bramki w komentarzu pod tym filmem. Uwaga, pierwsze dwie osoby, które poprawnie wytypują ten wynik i strzelca bramki, dostają stówę. Dostają stówę od Fortuny, naszego partnera, także bardzo się z tego cieszę. Typujcie, dawajcie znać, co myślicie o tym spotkaniu. Jestem bardzo ciekaw waszej opinii, a ja zabieram się po prostu za analizę. No dobrze, słuchajcie, pierwszy meczyk Holandia. Umówmy się, łatwo nie będzie. Jak wiemy, nasza reprezentacja ma trochę problemów, ba, ma dosyć spory problem. Robert Lewandowski na 100% nie wystąpi w meczu z Holendrami. Gdzieś tam chodzą pogłoski, że być może zostanie naprawiony lekko na Austrię, ale myślę, że na razie o Austrii nie myślmy. Skupmy się, słuchajcie, na Holendrach, bo przed nami wyzwanie bardzo ciężkie. Holandia to zespół naprawdę nietuzinkowy. Holandia to zespół, który może zaskoczyć. Przede wszystkim Holandia to zespół i ofensywny, i defensywny, bo zobaczcie, że w ostatnich bodajże 7 meczach oni nie stracili bramki, nie licząc tego spotkania z Niemcami, gdzie przegrali 2-1. Z kolei w ostatnich 4 spotkaniach strzelili aż 12 bramek, słuchajcie, 12 bramek, więc ta siła ofensywna Holendrów jest nieprawdopodobna. No słuchajcie, Holendrzy kosztują ponad 800 milionów euro. 800 milionów euro kosztuje skład Holandii na ten moment. Najdroższy piłkarz oczywiście młodziutki Xavi Simons, wielki talent, około 80 milionów euro, ale wiemy, że tam gra wiele znakomitych postaci, młodych też postaci, niekoniecznie starych. No słuchajcie, Virgil van Dijk, Matthijs de Ligt, De Jong, który oczywiście, dobra, nie gra. Do tego mamy linię ofensywną, bardzo szybką, mocną linię ofensywną. Memphis Depay, kapitan, Gakpo, Liverpool, właśnie wspomniany Xavi Simons. Do tego dochodzą chociażby tacy zawodnicy jak Dumfries, który też jest naprawdę bardzo szybkim, bardzo dobrym zawodnikiem. Także jedno jest pewne, łatwo nie będzie. Holandia na ten moment prezentuje się znakomicie. Wygrała ostatnie mecze towarzyskie 4-0, 4-0, Kanada, Islandia, także jak widzicie, idą jak burza. My z kolei możemy się pochwalić tym, że naprawdę wygraliśmy nie słabiakami, bo słuchajcie, Ukraina i Turcja to jest dobry zespół. Byłem na meczu z Turcją, widziałem, co tam się działo, naprawdę wielkie brawa dla Michała Probierza, bo to jest trener, który jeszcze nie przegrał. Ale myślę, że ta poprzeczka jest zawieszona teraz dużo wyżej. Już widziałem w meczu z Turkami, że słuchajcie, ten środek pola i defensywa nie do końca były skoordynowane tak, jakbym chciał. Nie byłem zadowolony z Bartka Slisza i z Piotrowskiego w linii Mówię tutaj oczywiście o środku pomocy. No i nie byłem zadowolony z Janka Bednarka, no i szczególnie z Solomona, który wszedł po prostu w te buty, dostał szybko żółtą kartkę, potem grał asekuracyjnie, był jakiś wystraszony. No nie było to, co byśmy chcieli zobaczyć. No i oczywiście wielkie brawa dla Wojtka Szczęsnego, bo gdyby nie ten Wojtek, to tamtej wygranej z Turcją by nie było. Oczywiście gdyby nie Nikola Zalewski i ten jego fantastyczny gol, który dał nam po prostu wygraną nad Turkami. Myślę, że morale tutaj po takim spotkaniu naprawdę są na dobrym poziomie. Widzimy, że kadra się bawi, dostajemy te obrazki z portalu Łączy Nas Piłka, te vlogi są fajne, śmieszne, ale myślę, że trzeba się skupić na Holandiach. Dobra, co gramy? Bardzo prosto, robimy sobie bet buildera, słuchajcie, w Fortunie. Moje typy na ten mecz są następujące. Holandia wygra lub remis. No myślę, że tutaj nie muszę się rozwodzić, dlaczego gramy taki typ. Drugi typ, dosyć ryzykowny, ale oczywiście łączymy Memphis Depay z bramką. Słuchajcie, wydaje mi się, że kapitan reprezentacji Holandii naprawdę jest bardzo pozytywnie nastawiony do tego turnieju. Wygląda o niebo lepiej w reprezentacji Holandii niż w swoim klubie. Do tego strzela rzuty karne, a umówmy się, karny może gdzieś tam pachnieć w tym meczu z Holendrami, bo jak wiemy, oni mają bardzo szybkie boki. Także jeszcze raz, Holandia wygra lub remis, do tego Memphis Depay gol. I co jeszcze do tego? I słuchajcie, dorzucamy rzuty rożne Holendrów powyżej 3,5. Wydaje mi się, że zespół Holandii to taki zespół, który bardzo dobrze radzi sobie na liniach bocznych. Przede wszystkim skoro nie ma De Jonga, no to ten środek pola nie będzie tak otwarty, prawda? Więc myślę, że Holandia, mając tak dobre skrzydła, mając tak szybkich skrzydłowych, będzie grała właśnie tymi bokami. A to wróży, że będą nabijali kolejne rogale, rogale, rogale. Wystarczą 4, żeby wszedł nam ten typ. Słuchajcie, myślę, co tu jeszcze można postawić ciekawego. Znalazłem ciekawy typ, uwaga. Piotr Zieliński, jeden strzał celny. Słuchajcie, no ktoś musi u nas strzelać. Nie ma lewego, Zielu kapitan. Wydaje mi się, że taka opaska może naszego Piotra troszkę pobudzić, troszkę go tam wskrzesić do tego, by dał sygnał naszym chłopakom z pola, że naprawdę jest w nim cały czas ten olbrzymi potencjał, o którym tyle lat mówimy. Także Piotrze, oddaj ten jeden strzał celny i naprawdę ten kuponik będzie gruby, bo zobaczcie, jak się prezentuje, jaki kursik. Naprawdę, oczywiście nie jest jakiś wybitnie pewniaczek, ale wydaje mi się, że jest każdy typ bardzo prawdopodobny. Ja cały czas zastanawiam się nad tym, co wy o tym myślicie. Cały czas zastanawiam się nad tym, co wymyśli Michał Probierz. Czy będzie Świderski, czy będzie Buksa, czy będzie Piątek. Kogo w linii ataku, kogo też w linii defensywnej, bo jak wiemy, te ostatnie mecze nie rozwiązały tych problemów w linii defensywnej. Także naprawdę już nie mogę się doczekać. Trzymam mocno kciuki za naszą reprezentację. Mam nadzieję, że słuchajcie, nie będzie klasyki, czyli mecz otwarcia, mecz o wszystko i mecz o honor. Słuchajcie, panowie, wiem, że mamy ciężką grupę, ale musimy się skupić, musimy zagrać dobry mecz. Balon nie jest napompowany, więc tylko co, wziąć się za jaja i zagrać naprawdę dobre spotkanie. Dajcie znać w komentarzach o konkursiku, jestem ciekaw waszych typów, a ja dziękuję za ten odcinek. Widzimy się po meczu z Holendrami, tam będę rozmawiał z moim przyjacielem, także łapka do góry, słuchajcie, jeśli tutaj jesteście. No i co, powodzenia, elo!